Witam Was serdecznie, kolejna rozkmina przy bagiecie. Tym razem opowiem Wam historię, jak trafiłem do pracy do Niemiec na plantację tytoniu, co tam przeżyłem. Były różne ciekawe i nieciekawe historie. Nie pamiętam, który to był rok. Miałem chyba dziewiętnaście lat przed wojskiem. To było łatwo obliczyć dwadzieścia jeden lat temu lub dwadzieścia lat temu. Szukałem sobie pracy, chciałem sobie polepszyć życie, no i kurczę, nadarzyła się okazja. Mój kolega jeździł na plantację tytoniu, mówi: JaReK, pojedziesz, zobaczysz, jest fajnie, zarobisz pieniądze, cztery, cztery euro na godzinę. Wtedy, wtedy trzeba było wizę pracowniczą mieć, ale to się załatwiało na szybkości w Toruniu. Wiza kosztowała bodajże dwieście złotych, jak pamiętam. Praca była załatwiana przez pośrednika tutaj w Polsce, czyli brygadzistę, już niestety świętej pamięci, który załatwiał tą pracę i brał, no brał za to kasę, pięćset złotych trzeba było mu zapłacić, żeby, żeby się po prostu tam dostać, bo było ciężko. No i ja jako młody chłopak mówię, a pojadę, zobaczę. Jak skądś tam ogarnąłem sobie kasę. No i przyszedł dzień wyjazdu. Jechaliśmy busem. Nie polecam. Jechałem do Rheinfelden. Jest Rheinfelden szwaj-, szwajcarskie i Rheinfelden niemieckie. Po drugiej stronie Renu. Ren? Chyba dobrze, rzeka Ren. Dobrze mówię chyba, jak nie, to mnie poprawcie. Jest Rheinfelden niemieckie, po drugiej stronie rzeki szwajcarskie, Rheinfelden. Ładnie, pięknie, przyjechał po mnie bus, tak jak miało być. Oczywiście za busa trzeba było do-, dodatkowo zapłacić. No i moi drodzy, jadę. Jadę, kurczę. Dojechaliśmy, bus był zapełniony. Dojechaliśmy do Poznania, a kierowca śpi. Kierowca śpi, mówię, kurczę, co jest grane, będziemy jechać dwadzieścia godzin. No i nie myliłem się, jechaliśmy bardzo długo, nie pamiętam ile, ale byłem bardzo zmęczony. Zajechałem na takie podwórko. Mówię, tragedia, tragedia, wręcz katastrofa. Jakieś porozwalane ciągniki, maszyny jakieś porozpieprzane. No i przywitał mnie mój ziomek. Chodź, JaReK, tu jest twój pokój. Pokoje tragedia. W takim niewykończonym domu, goła cegła, zimno. Mówię, kuźwa, gdzie ja przyjechałem? Na co ja dałem się namówić? No ale nie będę się wycofywał. Jak już się zgodziłem, to się zgodziłem. No i zostałem poinformowany, że na drugi dzień od razu na pole. Rwać tabakę, te wielkie liście tytoniu.
Kurczę, to był chyba wrzesień. Wrzesień chyba był, nie? Coś, coś takiego, nie pamiętam daty dokładnie, ale już, już była jesień. No i moi drodzy, ogarnąłem się tam, było nas trzech na pokoju. Warunki spartańskie, zimno, yy, nieocieplony budynek. No, tragedia, tragedia. Powtórzę jeszcze raz, mówię, gdzie ja przyjechałem. Dobra, na drugi dzień, na szóstą, zbiórka na dole, poubierani w te skafandry, jedziemy, jedziemy na pole rwać tytoń. No to jedziemy. Zała- załadowaliśmy się do busa ogórka. No i lecimy na to pole. Było nas parę ekip, no i dzieliliśmy się pracą. Brygadzista zarządzał, gdzie pracujesz. Niektórzy szli na, yy, na sortację tego tytoniu, a niektórzy yy, mężczyźni przeważnie jechali na pole rwać ten tytoń. No i zajeżdżam. Boże, rosa jak cholera, musiałem się ubrać w gumowe spodnie, gumową kurtkę, gumowe rękawice. Wchodziłem w te liście, dostawałem z mokrego liścia w papę. Śmiać mi się chciało, mówię, kurde, jaka masakra. No ale jakoś dawałem radę, rwałem ten tytoń. Ale nie podobało mi się, wręcz tragedia. Jakbym mógł, nie, to bym, to bym wsiadł z powrotem od razu tego samego dnia i pojechał do domu, ale honor mi na to nie pozwolił. Mało lata, miałem dziewiętnaście lat, jak już mówiłem. No i pracowałem tam niecałe trzy miesiące, z dnia na dzień. Rwaliśmy ten ty- tytoń. Po pracy alkohol lał się strumieniami. Boże, niektórzy podziwiałem ich, bo dzień w dzień sobie tam dawkowali i rano bez kaca wstawali do roboty, nie? A ja tam nie, ja tam stroniłem od tego, od czasu do czasu wypiłem piwo, bo pracowałem codziennie. Moi drodzy, prawie ponad dwa i pół miesiąca, dwa miesiące, trzy tygodnie dokładnie, pracowałem dzień w dzień. Pracowałem na, na szwalni, że była maszyna, łapałem te liście tytoniu, kładłem na maszynę, a tu igła normalnie leciała i szyła i koleś odbierał i latał i wieszał, wieszał to na, na suszenie. Później pracowałem na e, sortacji. Sortowaliśmy klasę pierwszą, klasę drugą, klasę trzecią, to było najlepsze, ale stanie, stanie dwanaście godzin, nie? Stoisz dwanaście godzin. Potem, moi drodzy, e, masz przerwę godzinną na obiad. Musisz coś szybko, szybko sobie ugotować. To jakieś gotowce się kupowało. Raz w tygodniu dostawałeś zaliczkę pięćdziesiąt euro na zakupy. Pamiętam, za pięćdziesiąt euro to ja cały kosz czubaty wtedy napełniałem.
No i się pracowało i dałem radę. Warunki spartańskie. Teraz by to nie przeszło, bo ktoś by gościa zgłosił za te warunki i, i by mu nie pykło, nie? Bo naprawdę w takich spartańskich warunkach żyliśmy, kurczę, masakrycznie, masakrycznie było, nie? Ani łazienki porządnej, ani ubikacji porządnej, normalnie tragedia. Ale co było fajne, cieszyłem się, bo <laughs> zarobiłem, zarobiłem pieniądze, dużo pieniędzy zarobiłem, jak na tamte czasy. Praktycznie najniższa krajowa była siedemset złotych, moi drodzy, a ja zarabiałem, a ja zarobiłem, no dużo, nie pamiętam ile, ale chyba bym musiał ponad dziesięć miesięcy pracować w Polsce, żeby tyle zarobić. Naprawdę godzin naczaskałem, dzień w dzień dwanaście trzynaście godzin. Innej opcji nie było, nie było opcji odpoczynku, po prostu pojechałem tam zarobić pieniądze i, i uciec. Byłem szczęśliwy, jak to się wszystko już skończyło. Naprawdę, zwiedziłem sobie Rheinfelden, fajne miasteczko, wpiszcie sobie na Google'ach i takie, takie ukształtowała mnie może moją psychikę młodego chłopaka praca, ciężka praca, kurczę, gdzie, gdzie bym nie poszedł, to musiałem ciężko pracować i tak to, tak to wyglądało, moi drodzy. Ciężka robota, sortacja na polu, zimno, nie zimno, później wyładunki. Wszystko fizolska, ciężka robota, że naprawdę <laughs> momentami miałem ochotę zamówić busa i odjechać do domu, ale byłby wstyd. Wstyd był, byłoby tak zrobić i, i trwałem. Trwałem w tym, to był mój pierwszy wyjazd za granicę, ale zahaczyłem sobie Francję, zahaczyłem sobie Szwajcarię, zahaczyłem sobie no Niemcy, w których, w których pracowałem. Powiem Wam, że szef, u którego pracowałem, choleryk totalny, choleryk straszny, ale yy, jako człowiek, tak jak pracowało się we dwóch, był miły, miły gościu, tylko był problem, bariera językowa, ja tam ani angielskiego, ani niemieckiego i tak czułem się jak człowiek upośledzony, moi drodzy, bo człowiek bez języka w danym kraju, no to jest, jest tragedia. Wasze zdrowie. Jest tragedia, że chciałem się tego języka uczyć ze słownikiem, ale co, co się nauczysz w trzy miesiące. I też jeździłem z szefem, szef mnie brał lub jego córka, jeździliśmy rwać gruszki. Jak są pola w Niemczech, to jest, najczęściej rosną grusze. Grusze rosną i na nich rosną, no wiadomo, gruszki, przecież nie jabłka, nie? I te gruszki zbierałem do skrzynki, ładowałem je do, do samochodu i wieźliśmy je do, do niego do domu, a obok miał y, destylarnię i robił, i robił, kurczę, taki bimberek, nie? Wszystko legalnie tam można było sobie robić i, czas, i raz mnie poczęstował tym bimberkiem, powiem wam, że dwa kieliszki wypiłem i miałem śrubę i się ze mnie śmiał, nie? Ale powiem tak, był surowy gościu, ale, ale jak widział, że ktoś się nie opieprza, ciężko pracuje, to był dla niego miły. Po prostu nie lubił negustwa, tak mi się wydawało, bo co ja tam z nim mogłem się porozumieć, ale Ale jakoś, jakoś wytrwałem, przepracowałem to i powiedziałem już, że ani razu nie pojadę do Niemiec na żadne pole do roboty. Naprawdę to była dla mnie tragedia. Piekarnia, praca w piekarni w porównaniu pracy farmera tam, to jest yy, przechadzka po parku, nie? Bo jak powiedziałem, to farmerstwo jest bardzo ciężką, ciężką pracą i, i wtedy to odczułem. No i po tym wszystkim przyjechałem, długo się nie nacieszyłem, trochę pieniędzy odłożyłem i chyba za pół roku trafiłem do jednostki wojskowej. Trafiłem do jednostki wojskowej, moi drodzy, i odbębniłem sobie wojsko. Powiem wam, są takie opowieści z wojska, ale na YouTube'a one się raczej nie nadają. Było wesoło. Pamiętam, jak pierwszy dzień w tym wojsku, Centrum Szkolenia Wojsk Lądowych Poznań. Trafiłem tam na trzy miesiące. <laughs> Miałem takie włosy, włosy, pukiel włosów, normalnie kręcone, koleś ze mną, gitara, włosy dotąd, nie? No i co pierwsze, no to nam zgolili, zgolili te, te, te włosy, nie? Koleś z tymi długimi włosami płakał, żeby mu nie, nie ścinali, on prosi, gitara. On myślał, że nie wiem, na jakiś obóz harcerski przyjechał, no i jak to się mówi, na gaz, nie? Na gaz było ostro, ostro dostałem tak w dupę, ale to, to mi się przydało, ukształtowało może trochę mój charakter i teraz tym, tym chłopaczkom w rurkach by się to przydało, chociaż nie mam nic do rurek, ale kurczę, ostatnio też próbowałem sobie spodnie znowu kupić, niestety nie mogłem dostać spodni. I tak to, moi drodzy, wygląda. Teraz tej młodzieży by się przydało, przydałoby się wojsko. Cztery miesiące. Cztery miesiące takiego ostrego wycisku i e, niektórym by pomogło. Mnie to nauczyło dyscypliny, porządku, a miałem fajne wojsko, fajne wojsko miałem naprawdę, przygoda, przygoda niesamowita. Pierwsze trzy miesiące były ciężkie, ale potem pełen chill out, moi drodzy. Więc tak to było z moim wyjazdem do Niemiec. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli, co byście chcieli yy, usłyszeć ode mnie, jaką rozkminę, jaki temat poruszyć, moi drodzy, bo, bo potrzebuję waszej pomocy. O, chlebek trzeba, trzeba wywalać. Damy mu jeszcze, damy mu jeszcze pięć minutek. Niech się prypci. O! Piszcie w komentarzach, zostawiajcie ślad po sobie, kliknijcie dzwoneczek, subskrybujcie, łapkujcie dla zasięgów, żeby znowu zasięgi wróciły, będzie bardzo, bardzo mi przyjemnie. I cóż, obóz pracy w Niemczech, bo inaczej tego nie mogę nazwać, to był obóz pracy. Obóz pracy, ludzie byli fajni, ale kurczę, zasuwało się od rana do wieczora, warunki spartańskie. Wrzucę wam parę zdjęć, jak wtedy wyglądałem na tej plantacji tytoniu, no byście mnie nie poznali, nie?
Postaram się wrzucić kilka fotek, bo mam. Ludzie byli fajni, przyjemni, ale robota była tak ciężka, że no masakra, masakra. Na polu szedłeś rajką, rwałeś te liście, zbierałeś sobie je tu i musiałeś biec szybko do traktora. Na początku nie miałeś takiego, jak to się mówi, yy, no drygu do tego. Nie wiedziałeś, jak to robić. Później złapałeś ten dryg po dwóch tygodniach i już troszeczkę lepiej ci to szło, nie? I tak, moi drodzy, to wyglądało. Biegłeś do tego traktora, podawałeś gościowi, gościu nabijał na takie ramki i wsuwał w przyczepę, nie? Zbieraliśmy, zbieraliśmy całą ramkę tego, całą przyczepę i wracaliśmy z powrotem lub jechaliśmy na inne pole. Powiem Wam, najlżejsza praca. O, mówię, ale lekka praca. Ścinałem kwiatki sekatorem. Szedłem kilometrami, nie wiem ile tam, z trzydzieści kilometrów dziennie z buta robiłem i obcinałem te y, kwiatki. Kwiatki na końcu tego tytoniu, nie? Wyrasta taki, wyrasta taki, wyrasta łodyga tytoniu, na końcu jest kwiatek i się go obcina. A po co to dokładnie nie pamiętam. Tak mi ręce opuchły, takie bomby miałem od tego sekatora, a myślałem, że to taka będzie prosta, łatwa praca. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia i słodyczy. Tego Wam Jarek z Londynu życzy. Biorę się za robotę, odpiekam i uciekam do domu. Moi drodzy, żeby się wyspać, żeby odpocząć, żeby nabrać, nabrać sił, żeby mieć siły nagrywać dla Was, jak pojadę sobie odpocząć. A lecę niedługo na tydzień, jak już wiecie, co niektórzy, bo już mówiłem to w poprzednich odcinkach i myślę, że coś tam nagram, a jak nie nagram, to jakiegoś shorta lub dwa wrzucę. Zobaczymy, jak będzie natchnienie, jak będzie mi się chciało, bo czasami się nie chce. Jadę odpoczywać, tak szczerze, a nie nagrywać vlogi, ale jednego postaram się nagrać, moi drodzy. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się do następnego, subskrybujcie, łapkujcie, zostawcie ślad po sobie w postaci komentarza. Trzymajcie się, cześć!